Moc wrażeń, endorfin powyżej normy i duch zdrowej rywalizacji. Tak było podczas kolejnej edycji Oktober Festung na Twierdzy Kłodzko. Gra terenowa nawiązująca do aktywności żołnierzy w czasie pokoju oraz ilustrująca niektóre wątki z historii Twierdzy Kłodzko była doskonałą rodzinną zabawą. Do Kłodzkiej Fortecy przybyli miłośnicy zagadek i regionalnych przysmaków. Dodatkowo o dobre samopoczucie uczestników zadbał kabaret Koń Polski.
Znajdujemy się na Twierdzy Kłodzko. Jest to już piąta edycja Oktober Festung. To jest impreza rodzinna, która przede wszystkim ma tu zachęcić przyjścia całych rodzin i uczestnictwa aktywnego w takiej zabawie, gdzie trzeba odwiedzić jedenaście punktów przygotowanych przez nas na twierdzy i to mało, że je odnaleźć, jeszcze na nich wykonać zadania. Wszystko to podsumowujemy, no i najlepsi są nagrodzeni. Otoczkę całą robi jeszcze, jak sama nazwa wskazuje, Oktober Festung. To jest taka troszkę zmiana tej e, słynnej imprezy bawarskiej na naszą tu modłę twierdzową. No tą otoczkę daje też e, uciechy dla dorosłych osób, czyli browary rzemieślnicze, czyli takie niszowe, e, świetne piwka, gdzie, gdzie właśnie znowu dorośli mogą sobie pokosztować.
Ja zajmuję się rzemiosłem, kowalstwem dokładnie. Jestem stąd z Kotliny Kłodzkiej i przyjechałem tutaj zaprezentować swoje rękodzieło. Głównym naszym produktem jest oczywiście podkówka szczęścia z imieniem, ale mamy różnego rodzaju asortyment użytkowy, mamy noże, jakieś wieszaki, świeczniki, kute róże tutaj są.